Witam wszystkich ponownie na kanale Moje Domowe Jedzenie. Dziś mam dla Was przepis na rewelacyjną sałatkę kebab z dodatkiem pity. Sałatka zrobiła furorę na ostatniej mojej imprezie i uwierzcie mi, że każdy ją skosztował, każdy był ciekawy smaku, a naprawdę była przepyszna. Serdecznie Wam polecam, nie jest trudna w przygotowaniu, zróbcie na imprezę lub po prostu na co dzień. Zapraszam na przepis. Zaczynam od przygotowania mięsa i filet z kurczaka kroję w takie cienkie paseczki. Dokładną listę składników na sałatkę znajdziecie pod filmem. Kiedy mięso już pokroję, przyprawiamy. Tutaj mam przyprawę do kebaba, sól, pieprz, papryka słodka, czosnek granulowany. Dokładnie mieszam, no i mięso będę podsmażać na patelni. Na patelni będę również podsmażać pitę i tutaj mam suchą patelnię i co 2-3 minuty przewracam, tak aby nasza pita po prostu zmiękła. No i zaczynam wykładać wszystkie składniki. Zaczynam od sałaty lodowej. Pokroiłam na mniejsze kawałki, ale nie użyłam całej. I dodałam sól, pieprz. No i tutaj mam filet z kurczaka już podsmażony, ale go delikatnie schłodziłam, żeby nie był ciepły. Na mięso wykładam kolejne składniki, czyli jedną cebulę czerwoną pokrojoną na mniejsze kawałki.
I teraz pierwsza warstwa.
Sosu ja mam tutaj domowy sos czosnkowy, który na bieżąco robię. Wykładam sobie kilka łyżek, rozprowadzam po całej powierzchni. I teraz będę wykładać kolejne składniki. Jest to kukurydza. Rozprowadzam. Następnie mam tutaj kapustę, taką gotową czerwoną kapustę kupioną w słoiku. Teraz pokrojone kawałki ogórka zielonego. I tutaj jeszcze mam pomidorki koktajlowe. No i w tym momencie jeszcze przyprawiam sól, pieprz, ale tak jak widzicie, pomidorki jeszcze tak delikatnie odwracam na zewnątrz, będą później lepiej, fajniej wyglądać w sałatce. No i tak jak wspomniałam, przyprawiam sól, pieprz. No i tutaj będę wykładać kolejny sos, a kolejnym sosem będzie po prostu ketchup, więc rozprowadzam po całej powierzchni sałatki, tym razem ketchup. Ja mam akurat dzisiaj pikantny. No i popatrzcie, placki pity są mięciutkie. Tnę je na mniejsze kawałki. Oczywiście jakie chcecie, na takie trójkąciki. Pita jest mięciutka. No i sobie układam tutaj dowolną techniką dookoła na górze sałatki. No i sałatka jest gotowa. Teraz wystarczy ją schłodzić w lodówce, aby wszystkie smaki się przegryzły. Można zostawić też na noc, ale nie polecam zbyt długo, ponieważ sałatka może puścić zbyt dużo wody. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał. Zróbcie koniecznie. Pozdrawiam.